I came in like a wrecking ball. I've never been so hard in love. All I wanted was to break your wall. All you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball.
Z okazji 80-lecia naszego liceum zorganizowaliśmy festyn rodzinny pod tytułem Od serca dla Betani młodzi z sercem, podczas którego zbieramy pieniądze na hospicjum Betania w Opolu. No i podczas festynu mamy wiele atrakcji, jakieś stanowiska, występy na scenie i wiele, wiele innych.
Trochę jak Włóczykij, stworzony do muzyki, szukam miejsca dla siebie tu. Wokół tyle myśli, czy chcesz razem ze mną dziś ich posłuchać i dalej pójść.
Dzisiaj na scenie występują niesamowici młodzi artyści, zarówno ci młodsi ze szkół podstawowych, ale również ze szkół ponadpodstawowych, między innymi pierwsze liceum ogólnokształcące i drugie liceum, także uczestnicy The Voice of Kids i The Voice of Poland. Ale poza wokalistami mamy również Funky Kids, którzy rozgrzewają publikę tańcem i swoją niesamowitą energią.
Ona ma siłę, nie wiesz jak wielką będzie spadać długo, potem wstanie lekko.
Chciałam serdecznie zaprosić na rajd rowerowy, który organizujemy z okazji 80-lecia naszego liceum. Rajd odbędzie się 20 września. O godzinie 9 zbiórka na osiedlu Azoty pod hotelem Solidaris. Będziemy pedałować przez piękne lasy Nadleśnictwa Kędzierzyn w kierunku Starej Kuźni. Tam mamy ognisko. Po ognisku wracamy lasami pod hotel Solidaris, gdzie zakończymy nasz rajd.
Szanowni Państwo, dzisiejszy festyn rodzinny dla Betani jest kolejnym akordem w ogromnym jubileuszu 80-lecia, które obchodzi Kozielskie Liceum. Punktem kulminacyjnym będzie dzień 11 października, kiedy to będzie w liceum odbywał się naprawdę ogromny zjazd i mamy potwierdzonych 1000 uczestników. W balu weźmie udział 300 osób i to, słuchajcie, drodzy Państwo, absolwenci, przyjaciele Kozielskiego Liceum, to będzie moment rzeczywiście najważniejszy w rocznych naszych obchodach 80-lecia istnienia naszej szkoły. Dziękuję wszystkim za zaangażowanie dotychczasowe i myślę, że przy następnej okazji właśnie 11 października będziemy się bawili rewelacyjnie.
Welcome home, welcome home, welcome home.
Welcome home, welcome home, welcome home. Welcome home, welcome home, welcome home. Welcome home, welcome home, welcome home. Witajcie w domu!